Popatrzcie, jakiego fajnego niedźwiedzia w hotelu mamy. To jest taki stary hotel. On był wybudowany w 1973 roku. I tutaj ma dużo takich starych rzeczy. Jakieś stare narty, jakieś takie, o co są chyba te takie do chodzenia po śniegu. Wyglądają jak takie rakiety tenisowe, ale to nie są, to są takie, no właśnie nie wiem, jak to się nazywa. Chyba stara jakaś deska z tego, jak to się nazywa? Snowboard, okej. Chciałam powiedzieć surfboard, a to snowboard. Tutaj są takie wszystkie dekoracje w takim stylu, takiej kabiny leśnej. O, to jest kabina leśna, słuchajcie to. Okej. Ale ten niedźwiedź to jest chyba mój ulubiony. Jeszcze chciałam pokazać, jak to wygląda recepcja. Akurat się ta pani, która stoi tutaj, coś mówi do jakiegoś gościa, ale mają taki obraz, że jacyś tacy ci pierwsi, jak to się mówi, ci pierwsi, nie pielgrzymi, ci tacy osadnicy, że niedźwiedź się pojawił w ich osadzie i ich straszy. Taki obraz tam jest. Ktoś namalował. I ci wszyscy tutaj pracownicy to są tak ubrani, jak tacy właśnie w takiej, jak to powiedzieć? Ojejku, też mi słów brakuje, że ci boje hotelowi to są ubrani jak tacy kowboje. Tutaj mają swoją stację, gdzie goście przyjeżdżają, to oni nazywają to Cowboy Station. Tak nie chcę im tak prosto w twarz. O, tutaj chodzą. Ale ogólnie jest fajny klimat w tym hotelu. Mi się podoba. Nie wiem, chciałam powiedzieć, jak ci pracownicy są ubrani. Oni w takie koszule w kratę, w takie kamizelki i wszyscy mają takie buty kowbojki i dżinsy. A kapelusze to nie, kapelusze to tylko ci tutaj z przodu mają. Co tu jeszcze mogę? No nie wiem, no skończę na tym niedźwiedziu. On jest fajny. Taki wielki, z kamienia. Ogólnie tam są takie jeszcze wielkie, gigantyczne takie kominki z takimi balami drewnianymi. Taka jest architektura tego hotelu, wszystko jest takie wielkie. A w stołówce są takie wypchane zwierzęta, takie upolowane, dzikie, jakieś jelenie, tam jest jakiś niedźwiedź, puma. I tutaj właśnie w Montanie jest popularna taka taksydermia, czyli że oni te upolowane zwierzęta mają taką technikę, żeby je zakonserwować. I potem one wyglądają jak prawdziwe. Też mają takie oczy realistycznie zrobione i właśnie takie wypchane zwierzę. Właśnie to nie jest takiego sztucznego futra, tylko z